W sobotę 13 grudnia uczczono 33. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Z tej okazji w kościele na osiedlu Przytorze odbyła się uroczysta msza święta w intencji ofiar komunistycznego aparatu z 1981 roku. Uroczystość poprowadził Jego Ekscelencja ksiądz biskup Ireneusz Pękalski. W kazaniu do wiernych nawiązał do słów świętego Pawła.
Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Te słowa świętego Pawła z dzisiejszej liturgii moglibyśmy zrozumieć w ten sposób. Badajcie wszystko, to znaczy nie bądźcie bezkrytyczni. Wsłuchujcie się w to, co do was mówią media, ale to konfrontujcie z innymi źródłami, bo nie zawsze one mówią prawdę. Nie dajcie się manipulować. Miejcie swoje zdanie. I jeśli trzeba, odważnie je brońcie.
Ksiądz biskup Ireneusz Pękalski sporą część kazania poświęcił także mediom, znaczeniu historii, cytował także fragmenty wierszy i piosenek, które nawiązywały do stanu wojennego. Po mszy świętej zebrani mogli jeszcze wysłuchać pieśni patriotycznych i historycznych wykonanych przez chór dziecięcy. Na zakończenie uroczystości przedstawiciele władz miasta, powiatu i wielu organizacji złożyli kwiaty pod pomnikiem ofiar stanu wojennego.